Trudno, żeby mnie tutaj nie było.
Żyrantów zła, żyrantów ludobójstwa.
Ja jestem zawsze na Marszu Niepodległości. Jestem w tej organizacji Wołyń na Powązki.
Owszem, trwają wojny w tym świecie i nas wmontowano w rolę nie tylko podżegaczy wojennych, ale wspólników tych wojen.
Działamy tam razem z mężem. Notabene mój mąż ma żydowskie pochodzenie, ale też to jest ze mną i ma zupełnie normalne poglądy.
Odrzućmy tę rolę. Nie przyjmujmy na siebie roli żyrantów żydowskiego ludobójstwa na Palestyńczykach w Gazie.
Także natomiast chciałam powiedzieć tylko, że takim problemem dla mnie osobiście,
Nie przyjmujmy tej roli.
problemem naszego narodu jest właśnie jakiś taki dziwny kompleks. Taki kompleks niższości, że my musimy fajnie wypaść, żeby na nas coś złego nie powiedziano, tak?
Cieszę się, że w gromadze coraz więcej.
I teraz mamy dwa takie strachy, że albo nie damy wszystkiego Ukrainie, to będziemy ruskimi onucami, albo
Jeden z funkcjonariuszy policji. Serdecznie pozdrawiamy, bezpiecznej służby życzymy. Zapewniam, że będzie nas jeszcze więcej. Pewnie jak czas tej manifestacji będzie upływał, pewnie coś tam wiedzą, kto będzie stołeczny, więc cieszmy się swoją tutaj obecnością, cieszmy się swoim towarzystwem.
jak powiemy, że nam się nie podoba na przykład zabójstwo Polaka i innych też ludzi, wolontariuszy, tak, z konwoju humanitarnego, to będziemy automatycznie antysemitami. I to jest takie, dla mnie to jest dziwne, bo myślę, że mimo tych lat niewoli, tych różnych, prawda, naszych tam bycia Polski pod batami cały czas, że jakiś jest potencjał w naszym narodzie.
Włodzimierz Skarik, mój od paru miesięcy kolega z poselskiej ławy i człowiek, któremu zawdzięczamy, szanowni państwo, to, że w sensie organizacyjnym możliwe jest przeprowadzanie takich manifestacji.
Jakbyśmy się tak wszyscy mądrze zjednoczyli, to te strachy, którymi nas tak straszą strasznie, że to by nie robiło na nas wrażenia, że pora się właśnie z takiego kompleksu otrząsnąć, bo to naprawdę to jest takie żenujące, że my się boimy źle wypaść, tak?
Ja tu gawędzę, a Włodzimierz Skarik organizuje. Bardzo proszę.
Że na przykład Zełenski w Kanadzie honoruje orderami no, zbrodniarza wojennego, tak?
Szanowni Państwo, jeszcze raz szczęść Boże, kłaniam się. Tak, to jest bardzo ważna kwestia. My nie jesteśmy pacyfistami.
SS-mana z tak zwanej SS Hałyczyna Galicjan, a w tym samym momencie nasz prezydent mówi, że on jedzie załatwiać sprawę Ukrainy, tak?
Wprost przeciwnie. Ja na przykład, moja rodzina, regularnie strzelamy z autentycznej broni, uprawiamy sport strzelecki.
Na Międzynarodowym Forum.
Fajna zabawa, no i takie wzmocnienie również ducha.
I to jest taki strach, żeby o nas nie powiedziano, tak? Że my jesteśmy ruskie onuce, albo antysemici, albo coś.
Wszystkich was do tego namawiam.
A myślę, że to jest troszeczkę tak jak na przykład ofiara przemocy, tak, domowej, gdzie sprawca przerzuca na nią winę.
My nie jesteśmy pacyfistami. My chcemy wysokich zdolności obronnych naszego państwa poprzez podnoszenie zdolności strzeleckich i innych każdego z nas, ale również chcemy, by polski żołnierz był dobrze wyposażony, dobrze
I ta ofiara mówi: cicho, cicho, ja nie doniosę, nie? Niech mnie tam tłucze, ja nie doniosę. A powinna stanąć i powiedzieć: oczywiście, że doniosę, nie rób tak, to nie będę miała powodu mówić, tak?
Bo co ludzie powiedzą?
wyszkolony i żeby stał na straży polskiej wolności, polskiej
Tak, i tak samo jest właśnie, i to jest jakiś taki narodowy ogólny kompleks. Ja się z tym nie zgadzam. Dlatego
Podobnie było z reparacjami wojennymi od Niemiec, że też nie warto ruszać tego tematu, bo się Niemcy obrażą.
niepodległości. A piszą do nas żołnierze zaufani i opowiadają, w jakim opłakanym stanie jest polska armia.
tak, i to jest ciągle takie, że cicho, cicho, bo się obrażą, bo co o nas powiedzą. My się cieszymy, jak tam, nie wiem, Biden pomacha tam Dudzie czy coś.
Jest co robić, jest co robić, byśmy w ogóle mogli liczyć na to, by polska armia mogła skutecznie bronić polskich granic.
Mimo że widzimy, prawda, że oni nas, no, lekceważą w sumie wszyscy. Ale myślę, że dlatego nas lekceważą, bo sami przyzwyczailiśmy właśnie świat do takiego kompleksu, tak?
I to jest zadanie dla polskiego rządu, to jest zadanie dla polskiego premiera, to jest zadanie dla ministra obrony Narodowej dla ministra spraw zagranicznych.
My strasznie chcemy pokazać, że nie jesteśmy jakimś zaściankiem, nie jesteśmy jakimś tam, prawda, no nie wiem, takimi ludźmi, których właśnie no wstyd pokazać.
Nie jesteśmy pacyfistami, chcemy, by Polska, gdy tak się stanie,
Ale my tacy nie jesteśmy, my po prostu sami w to wchodzimy, no. I te...
A mimo wszystko i tak sondaże obecnie rządzącym rosną.
oby nie, była zdolna do obrony własnych granic.
Polacy coraz bardziej ich popierają. Z czego to wynika?
I ci panowie w mundurach, którzy tutaj tak służą naszemu bezpieczeństwu i porządkowi publicznemu, oni też
Wie pan co, ja nie wiem, no ja znam ludzi z różnych środowisk i ja się z tym nie spotykam. Może te sondaże są jakieś takie, zależy kto sponsoruje, tak? Też, no.
Ale wybory wygrywają.
chcemy, by właśnie na naszych ulicach, ulicach polskich miast, polskich wsi, by pilnowali tego porządku, bo coraz bardziej ten porządek słabo wygląda.
Ale wybory wygrywają, bo wydaje mi się, że też to jest tak, że my nie wybieramy, bo ktoś na przykład byłby dla nas dobry, tylko ciągle jest to mniejsze zło, tak? Ten jest zły, ten jest gorszy, ten jest mniej zły, ale to jest takie bez sensu.
Wiemy dlaczego. Wiemy dlaczego.
No myślę, że się powinniśmy odrzucić te kompleksy i naprawdę byśmy poczuli, że jesteśmy też coś warci, tak?
A gdyby tak przyszło do realizacji tych haniebnych pomysłów wysłania naszych służb za wschodnią granicę, to również oni w jakimś stopniu będą w to zaangażowani.
Że mamy też, mieliśmy zawsze w narodzie jakichś ludzi też, prawda, i naukowców, i różnych mądrych tam, i twórców. I nie ma powodu do takiego kompleksu.
Panowie i panie policjanci, my się na to nie zgadzamy.
No teraz tak straszą bzdurami właściwie, no.
Chcemy was tutaj na naszych polskich ulicach.
Jak pani ocenia reakcję polskich dyplomatów odnośnie ambasadora Izraela?
A drodzy państwo,
No, spodziewałam się tego, <laughs> powiem szczerze.
Ukraińcy już marzą o pokoju.
Wczoraj rozmawiałam właśnie z takim przyjacielem i po prostu on mówi, że nie, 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 on wierzy, że coś się ruszy, że my jakoś się postawimy.
Przecież gdyby tak bardzo im zależało na tej wojnie, to te setki tysięcy młodych Ukraińców byłoby na Ukrainie, a nie tutaj, w Polsce.
Ja powiedziałam, że jest mi przykro, ale nie wierzę i że mogę się założyć na 100%, że my jeszcze tego ambasadora przeprosimy, żeśmy go zdenerwowali, więc ja myślę, że to tak będzie.
Gdyby chcieli walczyć za Ukrainę, to byliby na Ukrainie, a nie w Polsce.
I tak samo jak nie potrafimy się postawić w zasadzie nikomu, tak?
Im po prostu nie brakuje amunicji, czy armat, czy czołgów.
Bo nam wystarczy takie poklepanie po plecach i to jest trochę, no już to nawet nie jest śmieszne, no to już jest żenada.
Zaczyna im brakować po prostu żołnierza. Widzimy, mimo tej
Właśnie z jednej strony mamy posła Grzegorza Brauna, który teraz nomen się wypowiada, który gaśnicą zgasił świeczki, dostał najwyższą z możliwych kar w Sejmie.
cenzury wojennej, co się dzieje na ulicach ukraińskich miast, na granicy Ukrainy z Rumunią.
Teraz toczy się postępowanie karne przeciwko niemu. Z drugiej strony mamy ambasadora Izraela, który
Ucieczki za niebotyczne pieniądze, 10 tysięcy euro to jest cena za przerzucenie przez granicę ukraińską.
nie był w stanie wykrzesać z siebie słowa przepraszam, jeszcze oskarżał Polaków w tym samym wywiadzie o antysemityzm i nie ma żadnej reakcji ze strony naszych służb.
To jest dorobek bardzo często całego życia, jeśli nie więcej.
Z czego to wynika? Czy my jesteśmy komuś podlegli? Jak to jest pani
I
No ja myślę,
zdaniem?
oni są gotowi taką cenę zapłacić, by uniknąć ryzyka wysłania do maszynki na mięso.
że tak, że my jakby tak trochę się zachowujemy jak tacy ludzie, którzy nie wierzą w siebie i się jakby sami siebie stawiają w takiej pozycji trochę upośledzonych, którymi trzeba rządzić, nad którymi trzeba stawiać bat, bo inaczej oni sami nic nie zdziałają, tak?
Jeśli im brakuje żołnierza, a te przemocne międzynarodowe siły chcą na siłę kontynuować ten konflikt, tą wojnę,
<clears throat> Ale to jest nieprawda, to po prostu, jak mówię, to jest nasz taki kompleks dziwny, no. I jak my to odrzucimy, to myślę, że mamy szansę jeszcze na normalne funkcjonowanie.
to kto w takim razie zamiast ukraińskiego żołnierza?
A myśli pani, że jest taka szansa, żebyśmy to odrzucili?
Przecież to się pytanie ciśnie na usta.
Za tej kadencji przynajmniej?
Kto następny?
Za tej kadencji może nie, ale myślę, że jak się jakoś zjednoczymy, żeby nas była
Kto następny na tą maszynkę
I my
większość, takich trochę bardziej myślących i mniej zakompleksionych, to myślę, że mamy szansę.
wzywamy polski rząd, polskiego premiera, polską dyplomację do przyłączenia się do
No przecież naprawdę z naszego narodu wychodziło dużo fajnych ludzi i nie wiem, dlaczego mamy takie kompleksy.
pomysłu, koncepcji, chociażby ministra spraw zagranicznych Szwajcarii, który na Zgromadzeniu Ogólnym Organizacji Narodów Zjednoczonych zaproponował, że Szwajcaria będzie gospodarzem konferencji pokojowej.
No. Naprawdę, to jest takie, już teraz doszło to po prostu do dna te kompleksy. No. <clears throat> Kiedy przedstawiciel naszego rządu mówi, że my jesteśmy sługami Ukrainy albo sługami kogoś tam, że my musimy coś tam, coś tam, no to nie jest taki układ, że my na przykład jesteśmy w jakimś sojuszu i chcemy razem działać, tylko to jest taki układ, że my jesteśmy na kolanach, no i właściwie ze wszystkimi praktycznie.
Wzywał wszystkie państwa do tego, żeby się przyłączyły. Czy słyszeliście państwo, żeby polski premier, polski minister spraw zagranicznych chociaż słowem odniósł się do tego apelu? Nie spodziewam się, żeby o nim nie wiedział.
Ja osobiście podziwiam Orbana, może ktoś nie lubi, ale uważam, że facet jest na tyle odważny, chociażby jego powiedzenie tak, że jego wybrali Węgrzy i on ma obowiązek stać na straży bezpieczeństwa Węgier, a nie innych państw, tak?
I moi drodzy, to nie jedynie minister spraw zagranicznych Szwajcarii, wielu innych ważnych polityków w Europie i nie tylko w Europie sugeruje, domaga się
A Polska jest znacznie większa niż Węgry.
No właśnie, no. I na przykład proszę zauważyć, że Orban nie wyszedł z Unii, tak?
rozpoczęcia, podjęcia próby. Nic nie jest przesądzone, ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy.
I jakoś go tam, nie wiem, nie zamordowali, nie opluli, a jednak sobie daje radę, więc myślę, że my tym bardziej spoko sobie damy radę.
I co jest ważne, moi drodzy, bo zarówno minister spraw zagranicznych Szwajcarii, jak i również prezydent Turcji Erdogan swoje publiczne
Jeżeli po prostu się postawimy chociaż trochę i zrzucimy z siebie to takie wiernopoddańcze zachowanie.
Nawet wynegocjował tam korzystne warunki handlu surowcami z Rosją.
prezentowanie koncepcji rozmów pokojowych czynią po rozmowach z przedstawicielami władz Ukrainy.
No. Ja myślę, że powinniśmy być takim krajem bardzo neutralnym i w miarę możliwości handlować z każdym.
Oni to czynią w imieniu Ukrainy, która to jest najlepszy dowód, że dzisiaj wszyscy oni, również przywódcy Ukrainy, chcieliby rozmawiać o pokoju.
Oczywiście co innego nastawienie takie humanitarne, prawda? Ja sama jestem wierzącą chrześcijanką i uważam, że jakaś taka pomoc, zresztą każdemu potrzebującemu, tak? Że tam lekarstwa jakieś, prawda, wyżywienie, że pomagamy.
Wzywajmy polski rząd, polskiego premiera, ministra spraw zagranicznych do tego, by przyłączyli się do wysiłków pokojowych.
Ale nic poza tym, żadnego wtrącania się w wojnę, żadnych militarnych pomocy, bo dla mnie to się biją bardzo zbliżone narody i to są ich wewnętrzne konflikty tak naprawdę.
Czas na pokój na Ukrainie. Dziękuję bardzo.
Ale jakby NATO nie pomagało militarnie Ukrainie, no to Ukraina by przegrała w ciągu tygodnia, nie ma co się oszukiwać. Nie uważa pani, że wtedy, no wtedy wiadomo, Rosja by wprowadziła tam rząd marionetkowy, nie uważa pani, że bylibyśmy wtedy zagrożeni jeszcze bardziej?
Proszę pana, ja ostatnio rozmawiałam z takim znajomym bardzo proukraińskim i on powiedział, słuchaj, ale to Rosja będzie miała z nami granicę. I ja mu przypomniałam z geografii, że Rosja ma z nami już granicę. I jakby chciała nas zaatakować, to by już to była po prostu. Tym bardziej teraz, gdy my nie mamy praktycznie uzbrojenia i jesteśmy bezsilni, tak? Bo no tak, bo nas w tym momencie to, jak powiedziałam, patykami ci z Burkina Faso pogonią, no <laughs> więc myślę, że to jest kolejny taki straszak, tak?
Mamy tylko na Ukrainie.
Albo będziesz ruską onucą, albo oddasz wszystko Zełenskiemu. Albo się zgodzisz na coś i nie będziesz mówił, że ci się nie podoba jakieś tam ludobójstwo, bo będziesz antysemitą. No śmieszne, no po prostu
Powiedziała pani na początku, że pani ma męża żydowskiego pochodzenia. Jak on ocenia reakcję ambasadora Izraela?
No, ocenia bardzo źle. On jest bardzo takim dużym patriotą polskim, mimo że bardzo szanuje swoje tradycje i też mamy w domu Hanukę i tak dalej, ale on jest bardzo dużym patriotą polskim. On ze mną chodzi zawsze na Marsze Niepodległości, zawsze walczy o upamiętnienie Wołynia. No i jest jak najbardziej tutaj, tu się urodził, tu się wychował, mimo że i ojca, i mamę ma pochodzenia żydowskiego, znaczy już rodzice jego tam nie żyją, mama nie żyje. Ale mimo to no, mówi, że tu jest jego kraj, tak, to jest ta ziemia, gdzie ma tu rodzinę, dzieci i w ogóle i bardzo wiele rzeczy mu się też nie podoba w postępowaniu tam Izraela, prawda?
To może tak na koniec, co by miała pani do przekazania Polakom, którzy nie dostrzegają zagrożenia, którzy cały czas i tak mimo wszystko głosują na te partie, które przynajmniej pani zdaniem wciągają nas w wojnę?
Ja bym bardzo prosiła, drodzy rodacy, żebyście przestali mieć kompleksy niższości, bo naprawdę <clears throat> potrafimy być super narodem i wystarczy się mniej żreć między sobą, trochę chociaż jakoś skonsolidować i naprawdę nam się uda.